Jak miałbym podsumować to spotkanie, to uważam, że do pewnego momentu w secie idziemy jak równy z równym z tymi, no trzeba to powiedzieć, trudnymi rywalami. A potem nam brakuje mocy, odcina nam prąd, rywale odjeżdżają na parę punktów i później jest nam już ciężko ich dogonić, co skutkuje przegranymi setami, ale na pewno będziemy z tego wyciągać lekcje i przygotowywać się na następnych przeciwników.
W pierwszym secie odjechali nam w końcówce, e, pokazali, że są lepszym zespołem akurat w tym elemencie. W drugim secie to my dyktowaliśmy warunki. Trzeci, słaby, bardzo słaby początek seta, potem e, kilka zmian i końcówka mogłaby być różna. E, troszeczkę dojechaliśmy ich z takiej dużej przewagi na dwa punkty, więc e, mi się wydaje, że widowisko jakieś tam e, było. E, no a czwarty set, no to już było zwieńczenie po prostu ich dobrej gry w tym meczu.
Wynik nie, nie oddaje tego, co się działo na boisku. Walczyliśmy do końca, staraliśmy się w tej drugiej partii, tak jak pan wspomniał, bo przewaga zrobiła się wyraźna drużyny Rzeszowa i, i próbowaliśmy, próbowaliśmy coś zmienić i wprowadziliśmy nowych graczy, którzy, którzy wprowadzili nowe, jakby nowe życie w naszą grę i odrobiliśmy te straty. No niestety końcówka z takim zespołem doświadczonym, z tak wielkimi graczami, te końcówki przechylili na swoją stronę zespół z Rzeszowa i, i to podsumowując, to po prostu z takimi zespołami trzeba wykorzystywać swoje szanse. Jeżeli się tego nie wykorzysta, to, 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 jest, to są zespoły, które mają walczyć o najwyż, najwyższe cele w lidze i, i doświadczeni gracze już te, te końcówki rozgrywają na swoją korzyść.
Pierwsze dwa mecze bez, bez wygranego seta e, to było ciężko, z Bełchatowem się troszeczkę podnieśliśmy, zdobyliśmy punkt. Teraz e, liczyliśmy też na naszą lepszą, no po prostu dobrą grę. Po tym drugim secie mieliśmy apetyt na chociaż jeden punkt, ale, ale nie wyszło. E, no nie ma, terminarz mamy ciężki, no ale trzeba walczyć, no i e, ta gra coraz lepiej wygląda z naszej strony, z tymi zespołami, e, z faworytami, więc no, czekamy tylko na mecze z, z drużynami e, z naszej półki.
My na pewno ten tydzień będziemy solidnie pracować, żeby przygotować się na mecz z Gdańskiem i jedziemy po na pewno po dobry mecz i fajnie jakby się udało punkty wyciągnąć.